Cześć Iwona. Chciałam Wam pokazać, jak ja rozmnażam sasanki. Słuchajcie, przede wszystkim no doniczki trzeba naszykować. Najlepiej to podłoże, w którym rosła już roślina, bo po prostu ona się wtedy, te nasiona się szybko ukorzenią, ponieważ no po prostu to podłoże jej pasuje. Jak się zdejmuje te nasiona, słuchajcie, musicie dotknąć, nie wiem, czy będzie widać. O, widzicie, one muszą leciutko odejść, leciusieńko, bo tak to, jak zrobicie to za wcześnie, no to po prostu nie może być tak, że po prostu te nasiona trafiają na opór. O, widzicie? O, potem co? No układamy na doniczkę, jedną w drugą. Proponuję zawsze kilka zrobić, bo to po prostu, <laughs> wiecie, nie zawsze się udaje. O, i teraz co? No przykrywamy dwucentymetrową warstwą tej samej gleby. O, proszę bardzo. Tak. Podlewamy od dołu. Od razu Wam mówię, najlepiej jest od dołu podlewać. O, proszę, od dołu. Tak, żeby nie od góry, bo po prostu, żeby, no po prostu tutaj, żeby nie za bardzo to nie zgniło. No i co? Odstawiamy w takie miejsce chronione przed deszczem. I co, kochani? No czekamy, kiedy rośliny będą... Aha, podłoże się utrzymuje w, stale, w stanie lekko wilgotnym, czyli tu jest sucha, góra sucha, podlewamy. Kiedy rośliny mają około pięć do dziesięciu centymetrów, wysadzamy z tym podłożem, które jest w doniczce, na miejsce docelowe. Miłego dnia, to sasankowo, kochani, sasankowo.